Najczcigodniejszy księże jubilacie, złoty jubilacie Józefie. Drodzy współbracia w kapłaństwie, drogie siostry zakonne i wy, kochani bracia i siostry. Gromadzi nas tu Maryja, abyśmy, tak jak ona, w ten dzień podwójnie uroczysty, z racji waszego odpustu, ale też i tego złotego jubileuszu księdza prałata Józefa wyśpiewali jej hymn uwielbienia, jej magnifikat, bo przecież ten hymn uwielbienia otrzymujemy nie tylko po to, abyśmy go powtarzali, tak jak to zresztą czyni Kościół każdego wieczoru w nieszporach, ale po to, abyśmy od niej uczyli się śpiewać nasze Magnifikat, bo Maryja jest tą pierwszą, która, jak mówią ojcowie Kościoła, jest uczennicą Chrystusa. I ona jest tą pierwszą, która jest pełna uwielbienia dla Boga. Tak więc i my spróbujmy dziś wraz z księdzem prałatem Józefem, naszym złotym jubilatem, śpiewać ten hymn. Każdy tak, jak potrafi. Ja też z wami, patrząc na te 50 lat. Przypominam sobie słowa księdza prałata sprzed 10 lat, kiedy ja na Woli Przemykowskiej świętowałem moje 25-lecie kapłaństwa. On wtedy świętował 40-lecie kapłaństwa. I tłumaczył mi, że świętuje dlatego, bo nie wszyscy dożywają złotego jubileuszu. A niektórzy z tych, co dożywają, nie wiedzą, co świętują. Tak więc dziękujemy Panu Bogu, uwielbiamy Go za to, że księże Józefie jesteś z nami, że świętujesz ten złoty jubileusz i że świętujesz go w tak świetnej formie. To wszystko dary Pana Boga. Wszystko jest łaską. Wie o tym Najświętsza Maria Panna, patrząc na swoje życie, ale jest ważne też, abyśmy i my to sobie uświadamiali. Wszystko otrzymaliśmy od Boga.
Najcenniejsze rzeczy otrzymaliśmy od Niego. Przede wszystkim nasze życie. I za to Pana Boga błogosławimy. Błogosławimy Pana za Twoje życie, to, które rozpoczęło się tu na Pojawiu, w pamiętny dzień Wszystkich Świętych. Ale i za ten dar życia, który otrzymałeś, można by powiedzieć potrójnie potem, jak opowiadasz w swojej książce, 3 razy Pan Bóg uratował ci życie. Czy Maryja uratowała ci życie? 3 razy otarłeś się o śmierć. 2 razy w wypadkach samochodowych i raz, kiedy z rusztowania w czasie budowania Kościoła Bożego Miłosierdzia w Dębicy spadła na ciebie z wysokości siekiera, raniąc cię dotkliwie niedaleko głowy. Wystarczyło kilkanaście centymetrów i twoje życie by się wtedy skończyło. Dziękujemy za to Panu Bogu. Uwielbiamy Go, że z jednej strony dał ci doświadczenie kruchości życia, a z drugiej strony to życie podtrzymał, abyś służył ludowi Bożemu, abyś służył Kościołowi, abyś służył i nam, także swoim przykładem. Dziękujemy Panu Bogu za Twoich rodziców. Mówi Maryja, że Bóg wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. W niektórych przekładach mówi się, że wejrzał na pokorę swojej służebnicy. Urodziłeś się w tych pokornych warunkach tuż po wojnie, parę lat po wojnie, w tej biedzie najpierw na Pojawiu, potem na Zamłyniu, tej biedzie, którą my sami znaliśmy. Takiej jednak biedzie, kiedy Pan Bóg dawał to wszystko, co było potrzeba, aby nie tylko żyć, ale Mu też za to dziękować. I dziękujemy Mu za pokorę Twoich rodziców. Bo przecież ile trzeba pokory, aby przyjmować z ręki Pana Boga to, co On daje, te najcenniejsze dary, których świat się boi. Nowe życie. Przyjęli was siódemkę. Ile trzeba pokory i ufności? A tylko pokorni mogą być ufni. Pyszny nie potrafi być ufny. Gdyby nasze rodziny, Tu w Zaborowie, na Woli i gdzie indziej w naszym kraju, miały tę ufność i pokorę, jaką mieli twoi rodzice, jakżeby te nasze wioski, te nasze parafie inaczej wyglądały. Pewnie tak jak za twojego czy mojego dzieciństwa, pełne radości, pełne śpiewów, zabaw, mimo to, że było biednie, że było ubogo. Ale jeśli się ufa Panu Bogu, On to, co wydaje się z naszej perspektywy dzisiejszej jako coś nie do zniesienia może, czego ludzie się dziś boją, bo się przyzwyczaili do tego, powiedzmy, dobrobytu czy względnego dobrobytu. Jakże to, jeśli jest się wiernym i ufnym Panu Bogu i pokornym, jakże to Pan Bóg przemienia w radość, w cuda, których przecież doświadczaliśmy. I oto bowiem, mówi Maryja, błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Rzeczywiście, może nie wszystkie pokolenia będą błogosławić Ciebie, ale będą pokolenia, które Cię błogosławią i będą błogosławić za to, co Pan Bóg uczynił także dzięki Twej ufności i Twojej pokorze, bo wielkie rzeczy uczynił. Wielkie rzeczy. Ten największy kościół na południu Polski, w diecezji tarnowskiej. Myślę, że większość z was go widziała i że mogła się tam modlić. To ten kościół, który świadczy o Bożym imieniu, o tym, jaki Bóg jest, o Jego świętości, to znaczy o Jego miłości, bo jak swego czasu, kanonizując brata Alberta na Błoniach Krakowskich, mówił Jan Paweł II, świętość polega na miłości. I to tej miłości, która ma jeszcze tę jedną cechę, szczególnie tam widoczną i w Krakowie, i w Dębicy. Miłosierdzie, bo Jego miłosierdzie, jak tu czytamy dalej, jak słyszymy w Magnificat Maryi, jest z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Bojaźń Boża. Rzecz niesłychanie ważna, jakże często mylona z lękiem. Pan Bóg nie chce, abyśmy się Go bali. Tak jak się boją zwierzęta, jak cały świat żywy się boi. Bo też bojaźń Boża na czym innym polega. Jeden z ojców Kościoła, bodaj święty Hipolit, komentując psalm i ten werset, który brzmi: chodźcie synowie, nauczę was bojaźni pańskiej, mówi, przecież lęku nie trzeba nikogo uczyć. On jest naturalny.
Ale bojaźni Bożej trzeba się uczyć, bo w istocie bojaźń Boża polega na tym, na czym polega też bojaźń Boża Najświętszej Marii Panny, na umiłowaniu Pana Boga, na konsekwentnym stawianiu Go na pierwszym miejscu w swoim życiu. I tak się działo w twoim życiu. Wystarczy sięgnąć po to opowiadanie, tę księgę, którą być może niektórzy z was będą mieć w rękach i ją przeczytają. Bojaźń Boża, to znaczy stawianie Pana Boga na pierwszym miejscu, a widoczne jest to zwłaszcza tam, gdzie walczy się z Bogiem. Ty tego doświadczyłeś na różne sposoby i jako uczeń w szkole, w Brzesku, w gimnazjum, a potem w wojsku, w ludowym Wojsku Polskim, gdzie chciano z waszych dusz wyrwać Boga, a nade wszystko wyrwać powołanie kapłańskie. Czasami się im to udało, ale nie w twoim przypadku. I za to też Panu Bogu dziękujemy, że stawiałeś, że miałeś tę moc, by stawiać Pana Boga w tych niekiedy skrajnie trudnych warunkach na pierwszym miejscu, że się Go bałeś tą Bożą bojaźnią, nie tą bojaźnią, którą próbują ludzie nam narzucić i wam próbowano narzucić, tą bojaźnią, która konkurowała, lękiem, który konkurował z Bożą bojaźnią. I Pan okazywał moc swego ramienia. Jak czytamy, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Ileż to pyszniących ludzi spotkałeś na swej drodze w tamtych trudnych czasach, czasach komunizmu, który przecież nie był niczym innym jak wielką, wydawać się mogło wtedy, niebotyczną pychą człowieka. Chciano stworzyć, zresztą i dzisiaj chce się w ateistycznych ideologiach stworzyć człowieka na nowo. A Pan rozprasza zamysły pysznych serc, tak jak wtedy rozproszył komunizm. Któż wierzył wtedy, że on upadnie? Któż wierzył? Cała ta siatka służby bezpieczeństwa i nie tylko, to przez co musiałeś przejść i w wojsku, a potem także jako proboszcz, budując kościół, jak trzeba było organizować przy całym oporze i trudnościach, jakie oni stwarzali. A Pan strącił ich z tronu. Strącił ich z tronu, wywyższył pokornych. To jest dla nas wszystkich rzecz bardzo ważna, abyśmy to widzieli. Pan wywyższa pokornych. Wywyższa tych, którzy Mu ufają, a tylko pokorni mogą ufać.
Wywyższył, głodnych nasycił. W tej księdze jest i to, jak Pan troszczył się o was, kiedy budowaliście Kościół, jak trzeba było te rzesze ludzi wykarmić. Jak Pan Bóg przez to, przez natchnienia, które dawał innym i przez odwagę, jaką im dawał, sprawiał, że głodni byli nasyceni i że bogaczy odprawił tych wszystkich, którzy próbowali się wzbogacić i bogacili się kosztem biednych. I Pan cały czas ujmuje się za nas, pomny na swe miłosierdzie. Ten Kościół Miłosierdzia, który jest świadkiem tego, to o Twojej ufności, Twojej pracy i który jest też dla nas wszystkich wezwaniem, abyśmy i my nie tylko powtarzali to, co na obrazie Bożego Miłosierdzia jest wypisane, Jezu, ufam Tobie, ale byśmy ufali zawsze, mimo wszystko, mimo trudności, które nas spotykają i mogą spotkać. Pamiętali zawsze o Jego miłosierdziu. Nie dali się nigdy od Niego oderwać. I teraz Pan czyni to, co obiecał naszym ojcom. Te obietnice, które otrzymaliśmy, te obietnice, które dotyczą owszem pomocy w naszym życiu doczesnym, ale przede wszystkim te obietnice, które nam złożył na Chrzcie Świętym, życia wiecznego, który już tu się zaczyna. Pan Bóg pozwolił Ci uczynić także bardzo wiele w tym ziemskim wymiarze. Te organizacje, które powstały przy Twojej parafii, tę udrękę wojskową, którą zamienił w stopnie wojskowe, co wydawało się wtedy, kiedy przechodziliście te trudne czasy, wręcz niemożliwe. Rycerze Kolumba, Piłsudczycy, hospicjum domowe, które powstało w Twojej parafii, te wszystkie piękne dzieła i te odznaczenia, zarówno kościelne, jak i państwowe, które otrzymałeś, to wszystko te dary, za które Go uwielbiamy, za które śpiewamy dziś to nasze Magnificat, nie tylko po to, aby patrzeć na Jego dary w Twoim życiu, ale i po to, byśmy sami uczyli się patrzeć na Boże dary w naszym życiu. Byśmy się uczyli ufności i widzieli, jak ona, można by powiedzieć, się opłaca. Jak Pan Bóg jest wierny tym, którzy Mu ufają. I oto modlimy się teraz Dla nas wszystkich. Chcę tę homilię zakończyć takimi słowami, którymi kończyliśmy, przynajmniej w moim domu rodzinnym, życzenia wigilijne. Fortuny, to znaczy szczęścia, błogosławieństwa Bożego, a po śmierci niebieskiej korony, tej, którą nosi nasza królowa i tej, której Pan Bóg chce nam dać jako ten ostateczny dowód Jego miłości i nagrodę za wierność. Amen.